Witajcie, moi drodzy widzowie, szósty odcinek z Viking Frontiers i skończyliśmy na tym, że zaczęliśmy budować trochę kuźni, posadziliśmy sobie kapustkę, marchewkę i czekamy, aż to wyrośnie. Tylko źle to trochę zasadziłem, bo użyłem do tego torfu, a wydaje mi się, że lepsza jednak byłaby... No lepszy byłby po prostu, za przeproszeniem, gnój. <laughs> Nie moja wina, że to tak się nazywa. <laughs> Więc tak to niestety wygląda. Pytanie właśnie, czy tutaj jak sobie dołożymy, żeby oni tam ładnie pracowali. W ogóle mamy jakieś już poziomy na tych naszych osadnikach, czy nie? O, siła jakby mi rośnie chyba. Jakoś ten level jakby mnie leci. Nie wiem, jak długo oni muszą pracować, żeby faktycznie mieli lepszy level. Na pewno będę chciał zrobić dzisiaj kuźnię w tym odcinku. Czy tak, kuźnia to jest takie must have, musi to być. Szopa. I się spróbujemy dowiedzieć, jak kupić kury. <laughs> W sumie miałem się tam wybrać, zobaczyć z tymi kurami. Więc zaraz się tam chyba też wybierzemy. Okej. Szkoda, że to po prostu nie odkłada, że musimy jakby najechać na dany slot. Jest to trochę takie uporczywe, ale do przeżycia. Oni sobie to tam pozanoszą najwyżej, jak będą potrzebowali. Nie wiem w sumie, czemu oni jakby to zanoszą stąd, ale nieważne. Nie mi wnikać w takie rzeczy. Ważne to, żeby oni jednak pracowali non-stop. No i pracują, powiedzmy, non-stop. Fragment kłody, ok. No tak, bo oni sobie robią tam fragment kłody, a potem jakby tracą chyba to zlecenie i robią sobie coś innego, nie? Tak mi się chociaż wydaje. Dobra. Mamy to. No, uzupełnimy im do fulla, to zajmie nam to powiedzmy z 2 minuty. Będziemy mieli chociaż spokój na jakiś czas. A oni będą ładnie wszystko wytwarzali. Bardziej, że tych surowców trzeba naprawdę sporo, więc jakbyśmy budowali, to i tak będziemy czekać pewnie, nim oni to przerobią. Mogli oni by to zbierać, ale to pewnie dopiero jak będziemy mieć właśnie zbieraczy, to oni tam będą sobie lecieć. Dobra, możemy ściąć sobie to jedno drzewko tutaj do końca. Okej. Dobra, dołożymy jeszcze te dwa. Przez to żywice ogólnie wszystko non-stop mamy, więc jest o tyle plus.
Trochę zarządzanie ludźmi jest w tych warsztatach takie sobie, bo skoro jeden może robić tylko jedną rzecz, to jest dziwne, chyba że oni przeskakują, jeśli nie posiadają danego surowca. Jest jeszcze taka możliwość. Albo jak mają osiągnięty limit, też jest taka możliwość. No ale lepiej jakby robili jedno, potem robili drugie, albo po prostu jednocześnie robili jakby wszystko razem. Dobra, jeszcze ostatnia taka, albo dobra, zejdźmy tu na dół, zobaczymy, czy możemy coś tu zrobić. Mi się wydaje, że musimy port ogólnie wybudować i wtedy będziemy mogli rekrutować sobie jakieś tam kury, nie kury. Nie pozwolę, by głodowali. No, zbudowałem spichle, okej. <laughs> Dobra, żeby kupić kurę i koguta. Mi się wydaje, że musimy mieć port. No bo tak to... Kuźnia tartak zachwycone, zachwycone. Jeszcze możemy zobaczyć jedną rzecz. Zrobimy sobie jeszcze najpierw zapis zawczasu. Pozyskiwanie wody. Produkcja, hodowla. Okej. Aha, korzystając z panelu hodowli. Okej. To gdzieś jakoś budynki. Okej, to chyba musimy tam podejść. Tam możemy chyba zakupić. W takim razie, zaraz zobaczymy. Widzicie? Trzeba czasem doczytać jakieś rzeczy. <laughs> Tam dziwne rzeczy wchodzą. Boże, co moje włosy jakieś takie nieogarnięte. Okej. I tu mamy kupowanie. Chyba tak? Nie. Kup zwierzę. Okej. Co, kupiliśmy już? To czy bo ja nie rozumiem. Zatrudnieni tutaj. Rzemieślnik. Okej, to jest jako to. No dobra, niech on sobie niby jest tutaj tym płatnerzem. Ale to tam nieważne.
Aha, dobra, tu się kupuje. A, kur miałem więcej kupić. My już kasy nie mamy, czy jak? Czemu kur nie możemy kupić? Gdzie jest jakiś hajs? Aha, faktycznie hajsu nie mamy. <laughs> To źle kupiłem, dobra. <clears throat> Ale powinniśmy coś tam mieć z tych podatków chyba. Bo ja tam kuźnię też wykupiłem niepotrzebnie. Ach, jaj, jaj, jaj. No dobra, będziemy musieli chwilę poczekać, zrąbałem to. Chyba że na krechę dostanę. <laughs> Ale chyba nie. A za ile możemy sprzedawać zwierzaka? Możemy go sprzedać za 30. Dobra, a tu mamy kurę i mamy to. Okej. Aha, i to potrzebujemy, tak? Żeby oni tutaj mieli w spoko. A jak nie, to co, umrą z głodu? Bo u mnie tutaj tak jakby nie patrzeć, o te pole, ja nie wiem, czy one rośnie, czy one nie rośnie. Ciężko mi jest tu stwierdzić. A jak damy usunięcie rośliny, możemy spróbować to na kapuście. Aha, jakby otrzymujemy z powrotem. Zróbmy tak, że usuniemy tutaj trochę tego ziarna pszenicy. Zrobimy tu taką małą przebudówkę. Motyka teraz. Pytanie, na którym była motyka? Okej. Czy to teraz szybciej jakby nie zadziałam? No może tutaj błąd popełniłem. Choć nie, no tu kapustka rośnie. Chwila, musimy teraz wejść w inwentory nasze. Zobaczymy, czy to szybciej będzie faktycznie rosło. Ale kapustka tutaj rośnie, to rośnie. No to może będzie git. Dobra, poczekajmy, niech to się po prostu ogarnia. My za ten czas sobie spróbujemy tutaj wybudować trochę. A, torfa mieliśmy dobrać, okej. To lecimy po ten torf. W ogóle jak ze spaniem? W sumie nasz to trochę też głodny się zaczął robić.
Nie no, nasion nie będzie chyba jadł, co? Okej. Okej. Niech to tu sobie rośnie. Ale ładnie to wygląda, tak? No przyjemnie. Dobra, zobaczmy, czy tutaj już ten torf się ogarnął. On gdzieś tu był, nie? Tu jest. Ale chyba jakby szybciej troszkę zbiera. A, pojawił się już tutaj też torf. No trzeba to zbierać co jakiś czas. W tych podatkach trochę nie ogarnąłem, ale zaraz będziemy mogli kupić dwa kurczaki. I w takim razie nie ma sensu kupować na początku takich kuźni chyba takich rzeczy. Więc to zależy właśnie, jak to będzie ten tutorial powiedzmy ciągnął, nie? Dobra, zobaczymy jeszcze tutaj, jak tu będzie też trochę torfu, to weźmiemy. Bo sądzę, że jak będziemy potem szybko progresować tym torfem, to nam się jednak przyda. Znaczy z tymi budynkami. Czy on się tu odnowił? Bo tutaj go wtedy było sporo. Ale chyba nie. Dobra, nie odnowił się. Czy pszenica będzie po prostu chyba dłużej rosła? Jakby najważniejsze, nie? O nie! Jeszcze młotek się zepsuł. Ale mamy drugi. Okej. Czas odebrać deski i te wszystkie rzeczy. W sumie, dawać wszystko. O, jestem przeciążony. Jezu, pierwszy raz się to tak zdarzyło. <laughs> Myślałem, że nie da się tego zrobić, ale jednak się da. O, proszę bardzo. Kuźnia taka elegancka jakaś. Co nas tak przeciąża tam? Pewnie ten gnój. Dobra. I tutaj będziemy mieli pewnie resztę tych desek. Mamy trochę tych desek. Nawet ruda miedzi się tutaj znalazła.
A no, chata ogólnie spokojnie. <laughs> Dobra, weźmy sobie trochę tego drzewa. Sami sobie przerobimy. No, powiem wam, początek na pewno z tym przerabianiem będzie ciężko. Choć oni chyba i tak już trochę szybciej jakby to przerabiają. <clears throat> Wiadomo, oni bardzo wolno mimo wszystko przerabiają względem tego, jak my szybko możemy przerobić, ale... No bo my robimy powiedzmy parę sekund, 12 tych desek teraz. Potem będziemy jeszcze więcej robić, jak wskoczy wyższy poziom. No ale oni jakby nie patrzeć robią non-stop, nie? Więc my możemy sobie coś innego robić. No, wiedziałem, że ten torf będzie potrzebny. <laughs> Wyczułem to. Choć jeszcze będzie trzeba boki zrobić chyba. Tak? Nie, tu już została nie piec, okej. Belki nie mamy. Szczepa będzie, okej. Bardzo dużo miedzianych części widzę. No, tu w kuźni to wszystko będzie można zrobić. Drewniane części na pewno, miedziane części. To musimy miedź ogarnąć. Miedź gdzieś tutaj była chyba. O ile nam się zrespiła w ogóle. Dobra. To jest cena, serio. Patrzcie, jak się potrzebuje jedno, to nagle jest drugie, nie? A, tu jest. Dobra, czy tu jest to złoże? A nasz kilof chyba tam ledwo dyszy. Jeszcze patrzę, czy gdzieś nie pokazuje, ile tego kilofa zostało, ale chyba z boku tego nigdzie nie widać. No, jak się pewnie za niedługo przeskoczymy na żelazo. Sądzę, że tu się szybko będzie przeskakiwać na żelazo. Nie wiem, czy to było w górniku więcej dostajemy po prostu, czy co to było? Nie, szybciej, okej. A też narzędzia teraz nam dłużej wytrzymują. Przez to, że wytwarzamy, nie? Tak powinniśmy się przespać zaraz. A to jest zwój jakiś. A co my w końcu z tymi zwojami możemy zrobić?
Okej. Jakieś zdolności? Coś nam odblokowało? Ja trochę nie ogarniam, co ja z tym zrobiłem teraz. Chyba nie wyrzuciłem tego, wydaje mi się. Mam jakieś zdolności po prostu. Chyba że ja to usunąłem jakimś cudem. Dobra. A. Dobra. A on coś tu zrobił? A, bo on to przeniósł do tego. No tak, w sumie wszystko możemy do magazynu odkładać i tak zrobimy. Będziemy mieli przeciążenia biegać z tym wszystkim. Ruda miedzi. Belka. W sumie przerzućmy tu wszystko. Kości jakieś. Kieł. Odpady roślinne. Łuszczyk. A skóra sarny tyle waży, dobra. A żywica, okej. A włókno zero waży. <laughs> Okej, i patyki. Aha, to jest wartość, okej. Czy w sumie handlarz by nam się przydał, czyli port byśmy musieli wybudować. Tak, jak ogarniemy te kury, to budujemy port. A właśnie, żywica nam będzie potrzebna. Choć nie, nie będzie nam potrzebna, dobra. Na pewno nam będą potrzebne, żeby zrobić te drewniane jakieś części. To już możemy tu zrobić. Miedziane. A my mamy miedzi trochę. Nie wiem skąd. <laughs> A, bo wtedy zebraliśmy, no tak. <clears throat> Jeszcze deszczyk nam tutaj pada ładnie. Ja powiem wam, przyjemnie się gra. Taka luźna gierka. Tu pobiegać, tu porobić.
Już chyba się powinno to tam przepalić. To tak drewniane, nie? Potrzebowaliśmy te części. No tych drewnianych więcej zrobimy.
I'm exhausted.
W sumie oni by mogli to tam robić. Dobra. Dobra, mamy 7. A my jesteśmy już chyba zmęczeni. Tak fest. Właśnie, jakieś jedzenie. Jak tam nasza kapucha? Ona chyba musi całkiem urosnąć jakoś. A grzybów my nie możemy jeść w ogóle. To jest tylko miksturki. Chwila. Tutaj podejdziemy jeszcze. Próbujemy to wybudować. A, fragment kłody jeszcze to jest potrzebny, ok. Deska, kamień. Deska, ok. Dobra, to prześpimy się, bo nie będziemy w deszczu biegać. Jakieś jedzenie trzeba ogarnąć. A coś upolujemy. Dobra, niech się prześpi te 9 godzin. Musimy sobie zapisać też. O, kasa wpadła na dom kury. Jesteś wygłodniały. Bo to pierwszy raz. Musimy zapolować. Mieliśmy sarnę. Ale mamy jeszcze królika. <laughs> Okej. <laughs> Nie mogę z tego.
No trochę smutne, że się tak bugują. No ale... Dla niektórych będzie to łatwsze, jak ktoś nie lubi polować. Jaka egzekucja. Nie mogę tego trafić. Okay. No właśnie, my w sumie mieliśmy chyba mięso. Wystarczyło usmażyć. No teraz mi się przypomniało. <laughs> Ojej. W spichlerzu po prostu jest mięso. Co my tu potrzebowaliśmy, bo już zapomniałem. Fragment kłody, okej. Dobra, to ogarnijmy to. Możemy się też napić. Okej. Okej, niech to się tu smaży ładnie. Możemy kupić za ten czas te nasze zwierzaczki. Gdzie jest nasz zwierzaczek? Nie ma? One są, ale ich nie ma. O, ale jajo mamy. Kup zwierzę. Okej. Zgromadź w spichlerzu. Przeciętne mięso. Okoń. Ojeju. Ale rzeczy dużo. Woda pitna. Dobra, na razie to... Dobra, wiem, że jesteś głodny. Okej. Już nie jest głodny. Kurde, woda pitna. Woda pitna jest, jajko, marchew, kapusta, okoń. Przeciętne mięso. Okej. Czyli okoń. Ale najpierw ta kuźnia. O, tu mamy to, co potrzebowaliśmy. A, tu deska i kamień. A tu deska.
Deska, gdzie jest deska? Gdzie jest deska? To oni nie robią znowu, czy co? Oni tutaj wszystko mają znowu. O Jezu. No dobra. <laughs> Kamień. Gdzie jest kamień? Kamień. Co to kamienia nie ma? A, myślałem, że tutaj był ten wilk. My się możemy zabić? Możemy zapisać. Byśmy się przypadkiem mogli zabić jednak. Chyba nie. Albo byśmy musieli naprawdę mega skoczyć. Okej. Użyj. To, że tu się szybciej to przepala, czy nie? Jakieś paliwo? Coś to nie działa. Uuu, jakie tu łuki są do zrobienia. Nice, fajnie, że to tak widać. O, ale taki możemy zrobić łuk. Okej, a ten stary łuk byśmy mogli wyciepnąć. I ten nowy już sobie weźmiemy. Za włócznię, bo w sumie ta włócznia to... <laughs> Ten worek teraz tu będzie leżał. Miedziana strzała. Okej, zrobił. Zróbmy jeszcze jedną miedzianą. <laughs> Dziwnie, że się nie da jakby więcej. Śmiesznie z tym stołem. Dobra, starczy nam tyle. No właśnie, bo te budynki można ulepszać, nie? Skrzynia na narzędzia, skrzynia. Stalowa płyta. Miedziane części.
Okej. Okay. MM. O, coś tu się... Coś tu rośnie. Czyli to chyba nie ma znaczenia. Czy to to, czy to to. No teraz tak, jeszcze szopy nie mamy. To szopa powinna teoretycznie być tu, nie? Oho. Czas na torf. A właśnie, bo ja tutaj ten torf chyba schowałem niepotrzebnie. Dobra, kamienia trzeba nastukać, ale nie wiem, czy mi kilof wytrzyma. I zaraz zrobimy jeszcze te nabrzeże. A właśnie, nasi są jakby bardziej zadowoleni teraz, czy co? Jakąś sobie tam jakby siłę wbijają, ale... Co tu mamy? Żelazo. Kurde, to tu szybko można żelazo w ogóle ogarnąć. A dobra, weźmy ten łuk. A, to strzały musimy posażyć? Okej. No musimy mięso, wiecie, nazbierać. Dobra, moi drodzy, chyba zostawimy już na następny odcinek tutaj te wszystkie polowania i szukania kamienia. <laughs> Mimo że to jest dużo kamienia, to mimo wszystko nie ma kamienia. <laughs> Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!